Cześć wszystkim! Muszę wyciszyć telefon, bo jak tego nie zrobię, to znając życie będzie do mnie sto pięćdziesiąt telefonów. Tak, nikt o mnie nie pamięta, ale jak biorę się tylko za nagrywanie filmików, telefon po prostu dzwoni jak oszalały. Moi drodzy, filmik gadany. Tak, dawno takiego filmiku u nas na kanale nie było. Mam nadzieję, że będę potrafiła się tu sprężyć w miarę szybko i powiedzieć Wam, co dziś miało miejsce. Tak. Moi kochani, filmik będzie w ogóle o zachowaniu klientów. W sumie taki powinien być tytuł i o tym chciałam yy, z Wami pogadać, ale też yy, co mnie nakłoniło do tego, żeby teraz tak na szybko, na spontanie usiąść i taki filmik dla Was nagrać. Dziś wydarzyła się rzecz bardzo, bardzo fajna. Otóż miałam okazję poznać Lulu. Tak, dziewczynę, która nagrywała na YouTube'a. Teraz już tego nie robi. Jest na pewno na Instagramie, nie wiem, czy jest na Snapie, pewnie tak, ja na Snapa nie mam, więc nie wiem. Byłam y, fanką Lulu, fanką, tak, lubiłam jej filmiki bardzo. E, wtedy jeszcze nie miałam w ogóle własnego konta, oglądałam moją Renatę, Lulu i tam jeszcze kilka youtuberek, nigdy nic nie komentowałam. Było mi bardzo przykro, kiedy Lulu przestała nagrywać. No ale jak do tego doszło, że ja w ogóle tą Lulu... Już dzwoni mój mąż. Chwila. Radek, ja nagrywam, oddzwonię do Ciebie, okej? Dobra, no papa. Przepraszam. Odkładam, w ogóle nie patrzę. Jak do tego doszło, że poznałam dziś Lulu? Odwiozłam męża do pracy, dzień zapowiadał się super, mówię, jest dostawa na Narutowicza, na którą się wyrobię. Na którą się wyrobię. I mówię, kurczę, napiszę do Pink Paulinki, Pauliny, dziewczyny z Sochaczewa, która nagrywa na YouTube'a, mówię, na, na szponce i szybko es em es-a. Ja tego nie robię, ale mówię, nie będę do niej pisała przed dziewiątą, dzwoniła. Więc napiszę, będę na Narutowicza, fajnie, bo jakbyśmy się spotkały, mam nadzieję, że będziesz, coś takiego. Przy czym sobie stoję na tym Narutowicza, słuchajcie. Idzie Paulina i idzie właśnie z Lulu. E, dziewczyny się kolegują, przyjaźnią, nie wiem. E, często możemy oglądać u kana- na kanale Pauliny właśnie jakieś ich wspólne filmiki z zakupów, czy tam wspólnych spotkań, bo dziewczyny się spotykają. Także tak, w ogóle ja byłam w totalnym szoku, ścięło mnie totalnie, byłam też trochę stremowana, bo tak naprawdę teraz Wam się nie dziwię, jak czasami mówicie, że macie gdzieś tam krępację, na przykład do mnie podejść. Ja byłam totalnie też gdzieś stremowana, bo kurczę, mówię, ja ją oglądałam, strasznie ją lubię, prawda? Ona mnie nie zna, pewnie moich filmików nie ogląda, a tutaj, no ja już, prawda, ją lubię, ona mnie nie zna i to, to, trochę to dziwne. Pierwszy raz w ogóle spotkałam taką osobę, która nagrywa, którą oglądałam tak dość długi czas. No ale nieważne, no w ogóle totalny szok Lulu. No ale Paulina oczywiście była zaopatrzona w, w kamerę, no i zaczęła tam coś nagrywać. Ja tutaj byłam, mówię, Boże, tutaj Lulu, tutaj Paulina nagrywa, ale no totalny szok.
Przy czym kiwam Paulinie, żeby pokazała, ile jest ludzi na dostawie, żebyście wy, na pewno na kanale Pauliny, Pauliny będziecie miały okazję to zobaczyć. Yy, gdzieś okazję właśnie zobaczyć, ile tam jest ludzi na dostawach u nas w Sochaczewie. Jaki tłum. No ale Paulina jest dziewczyną bardzo, bardzo inteligentną i podejrzewam, nie pokazywała nikogo z twarzy, prawda? Więc tylko tam gdzieś tak przejechała, żebyście mogły właśnie zobaczyć, jaki tam jest tłum. Na co już kobieta, która, którą ja nie darzę jej sympatią, z tego względu, że kiedyś w bardzo taki nieładny sposób odezwała się do Korneli, jedenastolatki. Gdzieś z Kornelą wybrałyśmy się we dwie kiedyś na dostawę i wyszłyśmy sobie troszeczkę wcześniej, a ta pani zawsze z godzinę wcześniej obstawia pierwsze miejsca. A Kornela chciała tam sobie delikatnie przez szybkę zerknąć, bo tam jest półka z tymi rzeczami, czy aby nie ma żadnych świeczek, bo Kornela ma na tym punkcie totalnego fioła. I ona coś tam na Kornelę zaczęła wrzeszczeć, ja mówię, Kornela, każdą z nas to czeka, to się nazywa menopauza. Pojechałam trochę wrednie, ale rzeczywiście u tej kobiety gdzieś widzę takie wahania nastrojów i zawsze są w tą stronę negatywną. I gdzieś rozpoczęła się ta awantura. Ja tutaj totalnie po prostu w szoku. Mówię, tutaj Lulu, prawda? Yy, tutaj Paulina nagrywa, ta się kłóci. Ja mówię, co tu robić? Tylko tam coś chyba delikatnie powiedziałam tej pani, dlaczego się pani awanturuje, że to, to się naprawdę zdarza jej bardzo, bardzo często. Kiedyś też była jakaś wojna, akurat na tej dostawie nie było, ale echo gdzieś poszło, do mnie też dotarło, że tam się nieźle yy, kłóciła z kimś. No i powiem Wam szczerze, że mm, Paulina chyba już schowała kamerę, ona tam mówi, zaraz pani tą kamerę straci i w ogóle tam chuzia, no nie? A Paulina jest bardzo, bardzo spokojna i mówi tej kobiecie, że proszę pani, ja mogę pani pokazać, co nagrałam, ja pani nie pokazałam, a mnie nie interesuje, proszę tego nie brać w moją stronę i w ogóle awantura, nie? I tak naprawdę ja już mówię, Boże, Boże, co tu się w ogóle dzieje? Po co takie, takie sytuacje, no nie? I mówię, tutaj ta Lulu pierwszy raz w Sochaczewie, tu ja biorę w tym udział, to jakaś awantura, jeszcze ja Paulinie kiwnęłam, żeby pokazała tych ludzi, już się zaczynałam obwiniać. Nagle podchodzi jakaś dziewczyna i mówi, a ja lubię bardzo pani filmiki. I po prostu, słuchajcie, uśmiech wrócił. Ja mówię, Boże, dziękuję Ci bardzo, nie poznałyśmy się, nie przedstawiłam się, bo tak naprawdę no, ta sytuacja była dla mnie totalnie krępująca, ale dziękuję Ci bardzo, mam nadzieję, że ten filmik oglądasz i no dziękuję, bo uratowałaś po prostu mój dzień. Mówię, uśmiech powrócił i no czułam się po prostu już zupełnie dużo lepiej i mogłam spokojnie wejść na łowy. Nic nie kupiłam. Ale to już na... No, hola z tego nie będzie, moi drodzy. Niestety, no taka była dostawa, zresztą były dziewczyny, ja też się śpieszyłam, musiałam tam jeszcze gdzieś jechać, no nieważne. I o czym chciałam tu powiedzieć? Tak naprawdę o tej kobiecie, która się awanturuje. I powiem Wam, że tak sobie czasami wspominałam nawet gdzieś w filmikach, że są takie żmije, które rzucają jadem. Ale potem sobie pomyślałam, dlaczego obrażam żmiję? Dlaczego? Przecież tak naprawdę żmija zawsze atakuje wtedy, kiedy czuje jakiekolwiek zagrożenie ze strony człowieka czy jakiegoś drapieżnika. A ta kobieta pluje jadem, bo po prostu lubi. I tutaj chciałam Wam naświetlić takie sytuacje, kiedy Kiedy po prostu robimy to totalnie niepotrzebnie, bo ja mówię tutaj z perspektywy mieszkanki Sochaczewa, z perspektywy byłego pracownika drogerii Natura, że Sochaczew to jest dość małe miasto i my gdzieś stety albo niestety się kojarzymy. I tak jak ja zaczynałam na przykład swoją pracę w drogerii Natura, zawsze miałam sobie, kurczę, to jest małe miasto, tutaj ludzie się kojarzą, więc tak naprawdę traktuj tego klienta, jak sama chciałabyś być traktowana. I gdzieś te sytuacje takie są niepotrzebne. Takie gdzieś naprawdę się nie znamy, a gdzieś już ktoś robi tak, że no już go nie lubimy. I też taka sytuacja, bo też nie chcę wyjść na taką osobę, która tutaj, prawda, ja pracowałam i teraz z perspektywy pracownika będę tylko oczerniała mm, y, klientów. Nie, powiem Wam o sytuacji jeszcze sprzed dwóch dni, kiedy byłam w Jusku, Isku, no po prostu tym sklepie, gdzie są poduchy, ręczniki i takie tam bibeloty. Od jakiegoś czasu miałam plan kupić lustro i krzesło, ale nie o tym tutaj mowa. Będzie o lustrze. Lustro w cenie no, regularnie trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, było na promocji dwieście osiemdziesiąt pięć. Ja byłam z Renatą, Renata, to lustro, to krzesło mi się podoba, no dobra. Ale mówię, teraz jestem z Tobą, nie będę tego brała od ręki, bo mamy kupę zakupów w samochodzie, nieważne, ale zapytam się, czy na stanie jest, bo nieraz jest tak, że towaru brakuje, więc mówię, ja bym sobie przyjechała po to jutro, gdyby było, nieważne. Podchodzę do dziewczyny i mówię, przepraszam Panią bardzo, czy to i to macie na stanie? Ja Pani sprawdzę, mówię, kurczę, jednak się Pani będzie odrywać, no ale mówię, to bym bardzo prosiła, bo ja bym sobie po to po prostu jutro przyjechała, bo dziś jestem z siostrą, nie spakuję tego do samochodu, ale już ja Pani sprawdzę, wszystko jest. No i nie minęło pół godziny, odwiozłam Renatę, no i wracałam z moim Radkiem, Radziu. Mówię, chodź podjedziemy do tego Juska, Iska, żebyś sprawdził to lustro i to krzesło, czy tobie też się podoba, prawda? No bo to będzie jakby u nas w domu. Wchodzimy do tego sklepu, ja patrzę, mówię, o co chodzi? trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć na lustrze? No przecież, mówię, ale dobra, może miałaś jakieś zaćmienie, no różnie to bywa. Dzwonię do Renaty, mówię, Rena, po ile było to lustro? No dwieście osiemdziesiąt pięć. Ja mówię, no to co jest grane? W ciągu pół godziny cena się zmieniła, podchodzę do kasy, jest ta sama dziewczyna. Mówię, przepraszam bardzo, wie Pani, tutaj to lustro, no ja miałam po nie przyjechać jutro, no ale już cena jest inna. Nie, proszę Panią, obowiązuje ta cena, jaką Pani widziała. Ja mówię, ja widziałam dwieście osiemdziesiąt pięć. Tak. Więc mówię, Pani co, no to chyba od jutra będzie ta trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak. Ja mówię, no to po co cena jest w tej chwili zmieniona? No wie Pani, ja mówię, dobrze, nie wchodźmy w szczegóły. Jeżeli od jutra jest trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć, to ja to lustro i to krzesełko poproszę już dziś. Na co Pani do mnie, ale wie Pani. I ja muszę sprawdzić, czy to lustro jest. A ja czuję, jak od moich małych paluchów krew odbija mi do głowy i mam chęć tak samo, czasem mam takie fantazje, uznacie mnie za lekko osobę chorą psychicznie, ale myślę, że świra ma każdy. Po prostu w fantazji wzięłam ją za grzywę i lekko uderzyłam w stół. Mówię, no jak to tak? Dlaczego? Po co sobie myślę? Ale mówię, nie, nie zniżaj się do tego poziomu, ty jesteś spokojna. Paulina mnie dzisiaj zadziwiła, bo po prostu ona ze stoickim spokojem, a we mnie gdzieś jednak buzowało. Może jestem taka bardziej, też trochę taka żmija, ale ten jad trzymam w sobie po prostu, taka jest prawda.
Mówię, wie pani co, ale pani sprawdzała, czy to lustro jest, więc no proszę nie żartować, prawda, bo zachowuje się pani niepoważnie, nie wierzę, żeby w pół godziny poszła. Nie wiem, czy nie wspominałam wtedy, żeby dwa, Sochaczew, no nie wiem, nie jest aż tak ogromnym miastem, że lusterka schodzą za dwieście osiemdziesiąt pięć złotych jak świeże bułki. Znaczy, nawet nie spojrzała do komputera, no jest. Ja mówię, Boże, nie lubi mnie. Nie znam jej, pierwszy raz ją na oczy widzę. Była miła, sympatyczna. Dlaczego? Nie rozumiem tego, naprawdę, słuchajcie, nie rozumiem. I dlatego też chciałam powiedzieć o takich zachowaniach klientów, które gdzieś już na same dzień dobry powodują, że zamiast tego dzień dobry, która, które ta osoba wypowiada w drzwiach, mogła powiedzieć: nienawidzę cię, przyszłam tutaj tylko po to, żeby cię porządnie wkurzyć i żebyś czuł się po prostu jak, nie wiem, ostatnia szmata, bo taka jest prawda. Bo jak traktować ludzi, którzy gdzieś przychodzi godzina osiemnasta, prawda? Każdy wie, sklepy w Sochaczewie są do godziny osiemnastej, prawda? No wiadomo, że Park Sonata czy tam jakieś markety są czynne dużo dłużej. Godzina osiemnasta, podłoga jest już myta, prawda? Czyli ja na przykład jadę na mopie albo zliczam pieniądze, zależy na którą padło, prawda? Mm. Ale na przykład jestem akurat na tym mopie, prawda? Jest, jest za dwie. E, szósta. No wchodzą jeszcze osoby, no za dwie, czyli jest jeszcze sto dwadzieścia sekund, kiedy sklep jest czynny, prawda? No wiadomo, że ten czas musimy czasami przedłużyć, żeby klient no, wyszedł zadowolony. Ale są takie osoby i jest ich w Sochaczewie naprawdę dużo, które po prostu ostentacyjnie, z miną taką jak dzisiaj ta kobieta, która się awanturowała, a ja nie chcę, żeby pani tu kierowała tą, a mnie nie obchodzi, że mi to pani pokaże, czyli chodzą po sklepie, oglądają się za siebie, czy aby na pewno podłogę zostawiają brudną, patrzą się, a ty stoisz z tym mopem i myślisz sobie, Boże, kto tu wychodzi na wariata? Ja czy ona? Bo ja tą podłogę umyłam raz, to umyję ją drugi raz, a tak naprawdę nie wiadomo, kiedy możemy się jeszcze w życiu spotkać, jak ta, to nasze kolejne spotkanie w tym małym Sochaczewie może wyglądać. Czy nie będę mogła wtedy zrealizować swojej fantazji o uderzeniu głową gdzieś o ladę? No może nie, ale gdzieś taki, gdzieś to w nas tak wzmaga taką no negatywną emocję, no bo jeżeli ktoś nic nie kupi, a mówię Wam, tych osób jest naprawdę dużo, przejdzie tylko ubrudzi podłogę i nara. No, nienawidzę Was. Idę sobie stąd. I tak to niestety w większości wygląda. Kolejne zachowanie, które budziło u mnie skrajne emocje, to już nie z mopem w ręku, a za kasą stoi i po prostu wchodzą osoby, które gadają przez telefon. Dziewczyny, apeluję do Was. Nie gadajcie przez telefon y, o swoich sprawach prywatnych, nie wewnętrzajcie swojego życia seksualnego, y, problemów z chłopakiem, mężem, kochankiem, konkubinem, czy tam kim, z kim się tam, jak to powiedziała moja babcia, prowadzacie.
To było najgorzej irytujące, kiedy ja przy kasie próbowałam podać klientce cenę naliczonych produktów, a ona opowiadała koleżance o tym, co działo się u niej poprzedniej nocy. I w żaden sposób y, normalna cena do niej nie docierała i y, pokazywała mi na migi, jak mam przekręcić kasę, żeby pokazać jej sumę. Niestety u nas w naturze tego widać nie było. Także wyobrażacie sobie, jak wtedy człowiek się czuje, bo też ja bym chciała, żeby każdy, kto przekracza próg czy restauracji, sklepu, czy jakiegoś punktu usługowego, wiedział, że po drugiej stronie też jest człowiek i też jest zmęczony, też czasami jest sfrustrowany, też może mieć i gorszy dzień. A my przychodzimy i u, tak y, robimy z tego człowieka, ja mówię, czasami po prostu czułam się, mówię, Boże, może ja jestem przezroczysta, może mnie jest po prostu nie widać, no nie? Kiedy ktoś gadał na takie tematy przez y, telefon, także jeżeli macie jakąś ważną sprawę do załatwienia, zróbcie to poza sklepem, bo naprawdę słuchać o takich rzeczach, zresztą tak naprawdę nie wiemy, kto jest gdzieś tam półkę dalej, przecież może być tam jakaś osoba, która nas zna, to jest już ym, totalnie żenująca sytuacja. No i kolejna rzecz totalnie dla mnie negatywna, to sytuacja taka, kiedy klienci się pojawiają. Wiadomo, że my jako pracownicy, czy to sklepów jakichś sieciowych, czy każdy, gdzieś mamy nad sobą taką wielką łapę, która gdzieś delikatnie wciska nam w głowę, że tych produktów musimy sprzedać dużo, no wiadomo, wyniki muszą być, jeżeli wyników nie będzie, ja będę tam zbędnym ogniwem, stracę pracę. I ym, przynajmniej właśnie w Sochaczewie pojawiało się sporo takich klientek, które wchodziły do sklepu i ona będzie kupować krem. Okej, ja jestem tutaj jak dupa od tego, o czym teraz myślicie, że muszę właśnie doradzić Pani krem. Mój rekord w doradzaniu kremu to była godzina dziesięć i to był krem, <laughs> pamiętam to jak dziś, w promocji był Lirenza dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, był na pewno krem A A, ceny nie pamiętam, i Bielenda, czyli krem do dwudziestu złotych. I mój rekord to była godzina dziesięć i pani po godzinie dziesięć stwierdziła, że proszę panią, przecież ja mówię, no to na który się pani decyduje, prawda? Już po tej godzinie dziesięć, kiedy dziewczyny już przechodziły, widziałam, że po prostu się ze mnie śmieją, bo już ostatkami sił tłumaczyłam jej, że ten ma taki S P F, że ten ma takie składniki, takie. Ona mówi, proszę panią, ale ja na razie jestem na etapie zastanawiania się, jaki to będzie mój następny krem. Taki mogę zostawić do tego komentarz i takich klientów jest bardzo, bardzo dużo. Ale też, żeby nie wyjść tutaj na, bo gadam już dłuższy czas, żeby nie wyjść na to, że będę mówiła o samych negatywnych mm, aspektach pracy w, w sklepie, muszę Wam powiedzieć, że nie tylko sami nega-, nie same negatywne osoby przychodzą, są też klienci, którzy y, gdzieś właśnie od samego wejścia do sklepu, y, gdzieś człowiek y, jakby chce ich otoczyć taką No już samą tą życzliwością. Dzień dobry, jak tam dziewczyny? Słuchajcie, bo sobie chciałam zmienić kolor włosów, może jakąś farbę byście mi doradziły. No po prostu są sytuacje takie, kiedy na przykład ktoś nawet poświęca tą nawet godzinę na szukanie dobrego podkładu, bo ta pani mówi, słuchaj, mi tak zależy, jak nie to mam odcięte albo za ciemne, koleżanki mnie krytykują. Wtedy my wkładamy całe serce w to, żeby ta osoba była zadowolona i na przykład po kilku dniach przychodzi, pamiętam kiedyś pani nam przyniosła takie piękne, duże jabłka albo czekoladę i mówi, słuchaj, no wiesz co, tyle czasu mi poświęciłaś, tak mi dobrze doradziłaś, jestem taka cholernie zadowolona, prawda? No super, pamiętam, że też kiedyś przyszedł pan i szukał pasty bez fluoru. I ja akurat wiedziałam, która jest bez fluoru. On mówi, Boże, chodziłem po tylu sklepach, każdy mi nie wiem, nie wiem, a tu taką pastę dostałem. Że są też ludzie życzliwi właśnie po takim czymś, kiedy widzą, że my poświęcamy czas, staramy się doradzić jak najlepiej, są nam, nie mówię, żeby tu kupować czekoladę, czy przynosić owoce, absolutnie nie. Takie coś, no to tam gdzieś jest jakiś taki dodatkowy bonus takiej pracy, ale... Ale są też osoby właśnie takie życzliwe i ja na koniec tego filmiku chciałabym Wam przekazać tak naprawdę jedno, że czy to właśnie w większym, czy w mniejszym mieście, ym, nie wiadomo, bo może być tak, że będziemy nawet gdzieś poza granicami kraju i gdzieś właśnie wywołamy taką burzę, możemy się za pięć lat spotkać gdzie indziej, a uwierzcie mi, takie osoby, które i łaziły po tej czystej podłodze, i przychodziły wyjątkowo marudziły mi w sklepie, które gadały przez telefon, yy, i też takie pańcie, które, no, ja przepraszam, ja się nie znam na tak na oryginalnych rzeczach, ale które były oklejone metkami. Przychodziły też dziewczyny oklejone metkami, które zachowywały się super, ale w większości to było tak, że na przykład ym, no, ja jako mam jej zaproponować jakiś produkt, zawsze proponuję ten tańszy, droższy, no bo nie chcę człowieka oceniać. I nieraz zdarzyło mi się zaczynać od tego tańszego i pamiętam, że kiedyś dziewczynie zaproponowałam po prostu ona tu Kors, tu miała takiego tego, no, Ralpha Laurena, Ray-Bany, po prostu cała ubrana w, w te metki. To nie wiem, czy to było z Turcji, czy to było oryginalne, trudno mi ocenić, bo aż tak się nie znam, ale y, zaproponowałam jej żel do mycia twarzy trochę tańszy i zostałam po prostu zbesztana, że co ja sobie w ogóle wyobrażam, że ona używa żelu za siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. I gdzieś właśnie przez takie sytuacje wyrabiamy sobie nawet takie negatywne podejście do tych ludzi z metkami, bo dlaczego u mnie tak jest? Dlatego, że właśnie miałam może z dziesięć piętnaście takich sytuacji, kiedy rzeczywiście wchodziła dziewczyna i mówi, patrz, widzisz to wszystko tu? No. Nie proponuj mi Deli za siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, no. Dziewczyno, co ty wiesz? Ona powiedziała wtedy, co ty wiesz w ogóle? Taki żel, ja takiego czegoś nie używam. Kupiła wtedy Dermikę. Też dobre, no ale po prostu dużo droższy, nie? Także na tym to polega. Ja bym chciała właśnie, żebyśmy wszyscy pamiętali, że po jednej i po drugiej stronie jest człowiek, że gdzieś się zapamiętujemy, że gdzieś nie warto, no bo powiem Wam szczerze, po tej sytuacji w tym Isku ja sobie gdzieś tą dziewczynę tak zapamiętałam i to właśnie wtedy pomyślałam sobie, Boże, ona mnie nie lubi, ale wiecie co, ja chyba też jej nie lubię, bo dlaczego była y, tak dziwnie niemiła i taką dziwną sytuację wywołała?
Komu to miało służyć? Ja nie rozumiem. Dlatego chcę też, żebyście pod tym filmikiem napisały mi swoje takie przeżycia i swoje spostrzeżenia, swoje przemyślenia na temat w ogóle takiej współpracy międzyludzkiej. Niekoniecznie właśnie klient, konsument, ale, ale właśnie czy Wy też macie takie przeświadczenie o tym, że czasami naprawdę wielu takich sytuacji negatywnych mm, moglibyśmy uniknąć, gdybyśmy patrzyli na świat troszeczkę szerszymi, mi się wydaje, oczami. I chyba to wszystko, co chciałam Wam powiedzieć. Naprawdę to był filmik totalnie na spontanie. Jeszcze raz mm, serdecznie pozdrawiam moją y, Wickę, która <laughs> powiedziała, że lubi moje filmiki. Dziewczyno, uratowałaś mi dzień. Ściskam i całuję, Lulu, i bardzo miło mi było Ciebie poznać. Mam nadzieję, że bardzo fajnie sobie z Pauliną spędziłaś dzisiejszy dzień w Sochaczewie, że nasze miasto Ci się podoba, kochana. Pewnie tego nie obejrzysz, ale mam taką cichą nadzieję. Może podpowiem Paulinie, żebyś ten filmik właśnie sobie mój obejrzała. Poproszę ją o to. I to chyba wszystko, dziewczyny. Kciukujcie, subskrybujcie i pamiętajcie o jednym, żebyśmy traktowali się innych tak, jak sami byśmy chcieli być traktowani. I jeszcze raz wspominam, że czekam na Wasze komentarze. To wszystko. Buziaczki. Pa, pa!